Dr Heinzel w Grabenlicht. Według raportów to on stoi za barakiem Zahnklinik. 70-letni Niemiec przebywający dotychczas na misji pokojowej w Etiopii. Jego kariera medyczna posłużyła jako pretekst do pomagania biednym ludziom oraz ociepleniu wizerunku Niemiec po końcu wojny. Kochany naród po pozbyciu się tyranów troszczy się o ludzi tak bardzo, że wśród lekarzy wysyła nawet dentystę, by zadbał o uzębienie Etiopczyków. Cóż, wychodzi na to, że średnio im się udało, skoro wszelkie akta o nim zostały już wymazane. Dobrze jednak pamiętam, co tam odkryliśmy. Dziwnym było, że cała wysłana elita medyczna przestała dawać znaki życia. Szukając wszelkich śladów, odnaleźliśmy opustoszały budynek, niegdyś służący do goszczenia zagranicznych przybyszy, którzy oferują wsparcie. To dość urocze, biorąc pod uwagę, iż woń trupów czuć było już od wejścia. Wszechobecny bałagan, rozdrapane ściany, gnijące resztki jedzenia oraz drzwi do piwnicy, zamknięte na 4 spusty. Ich otwarcie było momentem, gdy dosłownie wszyscy z naszej grupy zwymiotowali, równocześnie. Woń rozkładających się ciał, gnijących ekstrementów, stara krew i tylko Bóg jeden wie, co jeszcze tam gniło. Byli tam prawie wszyscy, lekarze jak i Etiopczycy, starcy, kobiety, mężczyźni i nawet dzieci. Analizy patologów stwierdzały, że śmierć postępowała z różnych powodów. Obrażenia są oczywiste, jednak zdarzały się również śmierci głodowe lub z pragnienia. Wychodzi na to, że nie dbał o swoich pacjentów zbyt dokładnie. Co jednak się tam stało? Szczerze? <laughs> Nie mam pojęcia. Po prostu nie wiem, co chciał osiągnąć ten szaleniec. Mamy co prawda jego notatnik, z którego dowiedzieliśmy się wielu rzeczy, jednak cel pozostaje dla nas niejasny. Już tłumaczę. Ci ludzie mieli usuwane ludzkie zęby, a następnie wprawiane uzębienie najróżniejszych zwierząt. Zęby świń, kotów, psów, wilków, cholernych niedźwiedzi. 10-letni chłopiec miał wprawione uzębienie rekina. Rozumiesz? Jego wszystkie szczęki. Oczywiście nie pomieścił wszystkich zębów, ale macie pojęcie, jak wyglądała jego głowa? Lub głowa kobiety z wprawionymi na górną szczękę zębami wielbłąda?
Naprawdę dziwi mnie, że nie znaleźliśmy tam wprawionych kłów słonia czy coś. Obecność tych wszystkich zębów świadczy o tym, że doktor planował to od dawna. Że najpewniej przez lata w trakcie wypraw do innych krajów świadomie zbierał i przechowywał te wszystkie zęby. Ciekawe, czy to zakończenie wojny sprawiło, że wyruszył na tą misję. Nie wiem. Jego notatnik obrazował dokładny przebieg badań każdego pacjenta. Dzieciak rekin, nazywany pacjentem 17, nie przeżył operacji. Pacjentka od wielbłąda również. Pacjent 4, zęby niedźwiedzia uniemożliwiają mu zamknięcie szczęki. Narażona na przeciążenia skóra pęka oraz gnije. Pacjent 23 po przywróceniu funkcji życiowych przypadkowo odgryzł sobie język, którym się udławił. Mimo tego, gdyby został ostrzeżony, uzębienie kojota mogłoby się przyjąć. Pacjentka 18 nie jest w stanie utrzymać równowagi. Tygrysie kły wydają się być dla niej zbyt ciężkie oraz rozszarpały jej dolną wargę. I coś, co zastanawia mnie do teraz. Pacjent 36. Uciekł. Nie ma go w okolicy. Ta. 43 ofiary. 44, jeśli wierzyć notatkom. Wszyscy martwi. Prawdopodobnie. Ten szaleniec już pewnie nie żyje. Cholera jedna wie tylko, gdzie i jak zdechł. Ile jeszcze podobnych baraków zostawił za sobą. Oraz co tak naprawdę próbował zrobić. Po więcej strasznych historii kliknij w playlistę.